Witam serdecznie. Darek Przybylski, Agrosimex. Zapraszam do obejrzenia krótkiego komunikatu o stanie upraw zbożowych, o aktualnych zagrożeniach w nich występujących oraz o sposobach wsparcia ozimin tej wiosny. Zapraszam serdecznie. Plantacja, na której dziś się znajdujemy, jest to pszenica ozima. W zasadzie zasiane są tutaj dwie jej odmiany. Wysiana została około 20 września i z perspektywy dzisiejszego dnia stwierdzić mogę, że troszeczkę za wcześnie. Dlaczego? Długa, ciepła jesień sprzyjała rozwojowi roślin. Konsekwencją jest dość zaawansowana faza rozwojowa i dość duże zagęszczenie. Bardzo podobnie jest w wielu regionach kraju. Takie pokrzewione rośliny w warunkach niemalże nieustającej wegetacji narażone są na zwiększoną presję chorób grzybowych. Mam tu na myśli oczywiście septoriozę paskową liści, mączniak prawdziwy. Wiele takich plantacji będzie wymagało interwencji, tak zwanego zabiegu T0. Takim rekomendowanym rozwiązaniem w terminie BBCH 22 do 29 jest zastosowanie środków o szerokim spektrum i interwencyjnym działaniu. Sprawdzą się triazole, sprawdzi się prochloraz, morfoliny. Ja polecam zastosować preparat Spekfree 430 SC, dawka 0,3 litra na hektar. Jest to preparat zawierający w swoim składzie tebukonazol, który wykazuje działanie wyniszczające. Wymagana jest tutaj jednak temperatura powyżej 10 stopni Celsjusza. W niższych temperaturach sprawdzą się preparaty zawierające morfolinę. Polecam tutaj preparat Umbret 750 EC. Dawka to 0,4 na hektar. Przy okazji takich zabiegów warto uzupełnić mikroelementy i aktywizować procesy życiowe roślin. Bardzo dobrym sposobem będzie zastosowanie nawozu ASX Complex, który zawiera w swoim składzie miedź, mangan, molibden, cynk, bor oraz żelazo. Jest to nawóz, jest to taki kompleks mikroskładników, który zmobilizuje rośliny do wzrostu, poprawi ich zdrowotność. Dawka ASX Complex to od pół do kilograma na hektar, a jako uzupełnienie stymulujące szybsze wyjście roślin ze stresu zachęcam do zastosowania preparatu Protaminal w dawce 1 litra na hektar. Zawiera on w swoim składzie aminokwasy, które wpłyną na poprawę pobierania składników pokarmowych, na gospodarkę wodną roślin. Dla tych Państwa, którzy wolą już takie gotowe produkty, świetnym rozwiązaniem będzie preparat Maral. Jest to nawóz dolistny zawierający kompleks NPK, mikro oraz fitohormony wspomagające zarówno wiosenny start, czy też zredukują konsekwencje na przykład ubiegłotygodniowych nocnych przymrozków. Takie objawy przymrozków czy objawy po przymrozkach są również bardzo dobrze widoczne na tej plantacji. Nie ma oczywiście zagrożenia dla tej uprawy, niemniej jednak te minus 9, minus 10, które odnotowaliśmy tutaj na północy Mazowsza w ubiegłym tygodniu, swój ślad na niektórych odmianach pozostawiło. I takie właśnie wsparcie stymulujące odżywcze jest zdecydowanie wskazane. Zalecane jest również z uwagi na suszę, która właśnie w rejonach powiatu ciechanowskiego jest coraz bardziej odczuwalna. Ten brak wody, brak deszczu ma również duży wpływ na zmniejszenie skuteczności nawożenia azotem z nawozów mineralnych, saletry, saletrzaku. Warto więc nawożenie uzupełnić o zastosowanie bakterii, które wiążą azot z powietrza. Będzie to tańsze rozwiązanie przy aktualnych cenach nawozów, a zawarte w preparacie Rhizosum N+ bakterie dostarczą roślinom w okresie wegetacji od 30 do około 50 kg azotu. Na dziś to już wszystko. W kolejnym odcinku Pole Express podzielimy się z Państwem zaleceniami dotyczącymi zwalczania chwastów na wiosnę, zabiegach regulujących czy też fungicydowych. Zachęcam do oglądania, do subskrybowania, komentowania naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie.